Celem lekcji jest zapoznanie uczniów ze strojami, z nazwami tych strojów, odróżnienie stroju regionalnego, e, paradnego od stroju chłopskiego, ale też e, na tej lekcji uczniowie mają e, badać, szukać informacji. E, to jest takie zachęcenie uczniów do badań e, etnograficznych. E, uczniowie powtarzają i śpiewają piosenki regionalne, przypominają sobie słowa gwarowe różnego rodzaju, które związane są właśnie ze strojami regionalnymi. Mają uświadomić sobie, że to, jak chodziły ich babcie, dziadkowie ubrani, to jest ich własna historia. Witam Was wszystkich na naszej lekcji Edukacja Regionalna. Widzicie, że obleczona rzecz jest dzisiaj trochę inaczej. Co niektórzy to mnie nawet nie poznali. Związane to jest właśnie z naszą dzisiejszą lekcją. W naszej kronice szkoły znaleźliśmy takie zdjęcie, ono tutaj teraz jest na prezentacji i dwa tygodnie temu że wam kazała, żebyście z rodzicami i dziadkami poszukali, czy na tym zdjęciu jest ktoś, kogo znacie, albo wasi dziadkowie znają, e, albo to są wasi sąsiedzi i ktoś z nut, nie? Karolina znalazła. Chodź, Karolina, do tablicy, poopowiadaj nam, co takiego ciekawego, żeś się dowiedziała.
Y, tutaj jest Widłok Augustyn, Mazur Franciszek i y, tata sąsiadki Gacek Rudolf. To jest kierownik szkoły. On kiedyś uczył moją prababcię i mojego pradziadka. Tutaj jest y, Galochówna Łucja. Tu jest y, siostra mojej prababci, ciocia mojej babci, Julia Żupanka. Tu jest Mazurówna Maria, Skrobolówna Waleria. To jest nauczyciel, Grzechnikówna Anna i Żupianka Zofia.
Dziękuję Ci, Karolinko. Bardzo dobrze uporałaś się z tym zadaniem. Myślę, że tutaj dziadek, babcia pomogli?
Babcia.
Babcia. Bardzo dobrze, dziękuję Ci bardzo. Ale mamy jeszcze następne osoby, które też zadanie domowe odrobiły. Dziękuję Karolinie. I proszę Patrycję. Chodź, Patrycja. I kogo Twoja rodzina rozpoznała na tym zdjęciu?
Moja babka znała Augustyna Widłok i Franciszka Mazur.
Mhm. Dziękuję. To zapraszam teraz Paulina, powie, kogo ona znalazła na zdjęciu jej rodziny.
Tutaj jest Mazurówna Maria. Y, urodziła się, y, urodziła się na ulicy Wilczej dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Po ślubie nazywała się Zębok i mieszkała na ulicy Lisiej. Jest to ciotka mojego pradziadka. Tutaj jest Skrobolówna Waleria. Mieszkała na ulicy Szewczyka sto trzydzieści. Tam ja teraz mieszkam. Po ślubie nazywała się Wagner Waleria i zamieszkała w Piasku. To jest ciotka mojego dziadka.
Mhm. Dziękuję Ci bardzo. Zaznaczyłaś tutaj, kto jest Twoją rodziną, tak? Dziękuję. E, chciałam tylko zwrócić uwagę, że dziewczyny czytały nazwiska panieńskie, bo e, jeżeli zakończenie mamy na ówna, tak, to znaczy, że były to panny. E, zobaczcie, że te wszystkie dziewczyny ubrane są w strój po chłopsku. A zdjęcie to pochodzi z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, a dokładnie z trzydziestego pierwszego marca, bo wtedy właśnie e, zakończył się rok szkolny dla tych uczniów. Zdjęcie zostało zrobione przed naszą szkołą. Dziękuję za e, odrobienie zadania domowego. Chciałam Was jeszcze zapytać, czy Wy znacie kogoś, kto jest tak obleczony, tak jak ja dzisiaj, tak jak te e, dziewczyny tutaj przed szkołą. Kto jeszcze dzisiaj chodzi po chłopsku?
Jezu.
Kasia zna.
Moja babcia chodzi w niedzielę do kościoła.
Mhm, ale nie na beztydzień, ino w niedziela, ja?
No, zależy, jak jej się to uzna.
Mhm. A czy ktoś jeszcze zna taką osobę? To nie musi być rodzina, ale znacie osobę, która chodzi do kościoła, e, która ubiera się właśnie po chłopsku. Ta cisza jest wymowna, to znaczy, że jest coraz mniej takich osób, takich babć, które właśnie na beztydzień do kościoła w niedzielę obleczone są po chłopsku. Ja miała takie szczęście, że znam taka jedna babcia, która chodzi po chłopsku obleczono i nagrała wam taki mini wywiad. Chciałabym, żebyście teraz bardzo uważnie posłuchali, o czym ta osoba mówi, bo będziecie mieć do tego specjalne zadanie. Posłuchajcie.
Na dole miała spódnicka białą, białą z koronką. No, a potem na to kiecka, tak jak mama teraz ma, tam.
Ta? Ta?
No, taką, no tak.
I to. To był taki fartus, co?
No, no.
Tak, no, no. No i, te, i tego potem tak, no, ta kiecka ubrano, na dole pod kiecką koszulka była fajna też. Koszulka, potem ta spódniczka, potem kiecka, potem była zopaska wiązano, no, równiutko, fajnie i na górę jakla, no. I jeszcze, potem jeszcze na samym ostatku się zakładało chustki, wiesz? No, chustki, widzisz? No tak. No, no, a były różne, fajne z kwiatkami, białe, różne. No, a fajne nawet Kasiu, jak ty.
Zatańcz, zatańcz do tego zdjęcia. A to są...
Szczępy.
To są szczympy.
No, szczępy to są do
Mhm. A kiecka musiała być...
fałdy.
Musiała mieć fałdy.
Fałdy go dali, fałdy, no a jak już to tak.
Fołdy. Mhm. I te fołdy były... Musiały być z tyłu, nie?
Jak?
Z tyłu musiały być fołdy.
Z tyłu. Z tyłu, no z tyłu, a w środku to jak kiecka.
Mhm. A z przodku było proste.
A, a tu równe, tu równe, tu równe, a na tyle fałdy.
Tu równe, a tu na to. Ciekawo, że jest teraz, czy z tego całego kosza z ubraniami jesteście w stanie wybrać te, które nosiły babki. Czy potrafilibyście ubrać się po chłopsku? Za chwilę poproszę Konrada i Mateusza, żeby przynieśli taki duży kosz z łachami. Troszkę w tych łachach poszukacie, pogrzebiecie i wybierecie te, które ubierze osoba ubrana po chłopsku. No, czyli tu macie taką podpowiedź. E, jeszcze jeden strój to będzie strój, kiedy dziewczynka ubierze się w strój paradny, czyli taki, który, e, który występował podczas występów, przedstawień, ale w takich strojach babki na beztydzień ani do kościoła nie chodziły. A chłopcy zaś poszukają tam stroju do młodego synka, ale też stroju paradnego. Także Kacper, yy, Konrad, Mateusz, przynieście ino ten kosz tu na środek. Połóżcie go na środku. Dobra. I już nie musicie siadać. Pójdźcie teraz wszyscy. Poszukajcie, co tu są za łachy. Proszę. Możecie je zaprezentować. Przyjrzyjcie się.
To nie jest kobieta.
Ja? Mhm.
Czekaj, tak, czekaj, nie, Paulina, jeszcze puść.
Tak jest. Ja? Sprawdźcie, czemu to pasuje. Dobra. Ja. Mhm. I ta chustka jeszcze. Mhm. Wionek. Fajnie trzeba poprawić. Tak. Mhm. Jeszcze możecie z tą e, biżuterią zobaczyć, co tam pasuje.
To? No to. Jak? A ja to będzie to. To to będzie Zoska. Nie? Nie, to
Widzę, żeście są już e, uobleczeni. To ja teraz poproszę e, Weronikę, żeby nam opowiedziała, w co ona jest uobleczona. Posłuchajcie wszyscy.
To jest kiecka, fortuch, oplecek, yy, kabotek, korale i wionek.
Mhm. Mhm. To jest jeszcze panienka, to wionek może mieć. Zobaczcie, że y, ten fortuch jest inny. Ten jest biały, wyszywany, mój jest zupełnie inny. E, oczywiście jeszcze na nogach masz szczewiki, tak. E, ten oplecek jest pięknie haftowany. Zobaczycie za chwilę, jak to wygląda w stroju e, chłopskim, bo to jest strój paradny, tak dziewczyny występowały na e, przeglądach, ale tak nie chodziły na beztydzień i nie chodziły nawet do kościoła. Normalnie baby wyglądały w ten sposób jak e, Paulina. Proszę, Paulinka, chodź ku nam. Pokaż, jakże się złobleczono. Opowiedz nam trochę o tym stroju.
Ja mam kiecka, zopaska, jakla, szczewiki i jeszcze chusta.
Mm. Chusta. Ta chusta jest pięknie haftowana, ona jest taka ozdobna, ze szczątkami. No i uplecione masz włosy upięte tak, jak to miały właśnie babcie zrobione. Ale ja zauważyła, że jeszcze żeście jednej rzeczy nie wzięli. Dziewczyny, zobaczcie, co to jest. To nie jest koc.
Do przykrycia się.
Co to jest? Rozwincie to ino?
Tak, tak na głowę.
Nie, to jest tak.
No.
I tak.
Słuchajcie, jak była zima, to kobiety chciały się troszkę cieplej oblec. Dlatego zakładały pled. Paulina, ty sobie musisz z tym poradzić. No musisz sobie to chycić, bo to guzików nie miało. Tak.
Tak se to chyć, dobra, chyć se to drugą ręką. No i tak bez zima, srogo zima, babcia szła do kościoła. W kościele mogła se to z głowy trochę zdjąć, ja, bo to ciepło i w tym było. Ale to bez zima miało ją ogrzeć. To był właśnie plejt, nie koc. No i został nam jeszcze synek. Chodź, Kacper, bliżej. No i powiedz, coś ty się oblekł.
To jest koszula, westa, jodłówka i galoty.
Mhm. I galoty, dokładnie. I kawaler gotowy, e, z tym, że też w stroju paradnym. Ten strój męski, tu właśnie na terenach ziemi pszczyńskiej, dosyć wcześnie e, zaniknął, także nie mamy tutaj tego typowego stroju e, dla mężczyzny. Ale zaraz się przekonacie, jak on wyglądał, bo mam do was zadanie. Zadanie będzie polegało na rozwiązywaniu rebusów. Coś będziecie musieli uzupełnić, ale się nie martwcie, będziecie se to mogli zrobić razem w grupach. To też teraz se siednijcie tak, jak byliście na początku i dostaniecie ode mnie zadanie. Teraz wam dam coś, co musicie uzupełnić. Przyjrzyjcie się uważnie, co to macie za zadanie. Dostaniecie trochę więcej tych kartek. Na tych zdjęciach macie mieszkanka ziemi pszczyńskiej w tym charakterystycznym śląskim obleczu. Waszym zadaniem będzie podpisać, co, co ona jest obleczona. I jeszcze macie jedno zadanie. Jeszcze jedno. Zobaczcie, jak wyglądał ten strój męski. A tam macie też rebus w szranku. Trzeba ten rebus rozwiązać, żeby wiedzieć, co należało do tego stroju śląskiego.
Ty nawet nie słuchasz.
Weronika, co ci wyszło w tym zadaniu? Jak się udało rozwiązać rebus? Przeczytaj.
Jakla, kiecka, galanda, kabot, zopaska, szczewik.
Takie wyrazy nam powstały, z tym, że w naszym stroju paradnym galandy nie mamy. Pozostałe występują. Dziękuję bardzo. To teraz was wszystkich zapraszam, co by my se trochę pośpiewali. Przejdziemy se tam na koniec, ustawimy się, chłopcy i dziołchy, i głośno zaśpiewamy piosenkę, którą bardzo lubicie śpiewać. No to chodźcie, teraz se wszyscy razem pośpiewamy. Chodźcie.
Jednej z przodu dziołchy. Trzy, cztery.
W Brzozowicach u topola koń uwiązany, szwarno dziołcha sąsiadowo koń malowany. Szwarno dziołcha sąsiadowo koń malowany. Na tym koniu siedzi synek, białe szaty mo. Szwarno dziołcha sąsiadowo mu się podobo. Szwarno dziołcha sąsiadowo mu się podobo. A ja ciebie, synku, nie chcę, bo ty w karty grosz. A ja ciebie, dziołcho, nie chcę, czarne nogi mosz. A ja ciebie, dziołcho, nie chcę, czarne nogi mosz. A ja pójdę do Dunaju, umyję nogi. A ty przegrosz sto talarów, będziesz ubogi. A ty przegrosz sto talarów, będziesz ubogi. Sto talarów albo dwieście to jest niewiele. A tyś głowy nie czosała cztery niedziele. A tyś głowy nie czosała cztery niedziele.
Dziękuję wam pięknie. Pięknie zaśpiewaliście. No to teraz się możecie siednąć. I teraz mam jeszcze do was jedno zadanie. Będziecie musieli zaprojektować fortuch. Sami zaprojektować fortuch. Może to być taki piękny jak ten mój, albo od Pauliny, albo może to być taki fortuch na beztydzień, czyli taki pasiaty. Robicie to według własnego pomysłu, a efekty waszej pracy zawieszone będą na waszej gazetce. Przygotujcie se kredki, przygotujcie se wszystko, co jest wam potrzebne i zaczynamy. Taki fartuch szło wyprać. Ten fartuch szło wyprać, natomiast tego fartucha już się nie dało. To był fartuch, co szły baby do kościoła i potem go już musiały ściągnąć, bo jakby, no nie jednorazowy, bo jak on by się poplamił, no to to już było nie do wyczyszczenia, to znaczy on by już nigdy nie był taki sztywny. A ten można było ubrać go do roboty, nie? Do kuchni, do chlewa. To był zupełnie, to była zupełnie inno, zupełnie inny sztof.
Nasze zajęcia dobiegają już końca. Ja mam jeszcze do Was takie zadanie domowe. Nie martwcie się, nie będzie trudne. Dostaniecie taką laleczka, taką dziołszka, którą trzeba po prostu po chłopsku oblec. Możecie ta praca pokolorować tak, jak wam się podoba, tak jak żeście uznali, że po chłopsku się chodziło. Możecie to zrobić z młodszym rodzeństwem albo zapytać babci, jako też miała zopaska, jaki kolor był jej kiecki, w jakiej jakli chodziła. Wszystko macie podpisane, więc myślę, że zapamiętacie, jak też chodziło się po chłopsku. Zatem na, już na sam koniec chciałabym, żebyście wypełnili taką kartę ewaluacji. Zamaluj płatki kwiatka, jak potrafisz zrobić coś, jeżeli coś znasz. I zobaczymy, co nam z tego powstanie.
Teraz mamy robić?
Ten kwiatek, który żeście mieli pokolorować, jest on do mnie, żebym wiedziała, co żeście zrozumieli z tej lekcji, że potraficie już poczytać po śląsku, potraficie zaśpiewać, czy chętnie uczestniczy, uczestniczycie w zajęciach, no i potrafię zaprojektować zopaska z fortuch. To, co uznajecie, że po tej lekcji żeście się dowiedzieli, nauczyli, taki płatek możecie zakolorować. Ja Wam już dzisiaj naprawdę bardzo pięknie dziękuję, żeście ze mną tak fajnie pracowali, żeście się tyle wielu rzeczy nauczyli. Dziękuję Wam bardzo. Do widzenia. Dodatkowym zadaniem, które mogłoby być zrealizowane na tej lekcji, jest przeczytanie tekstu gwarowego. Jest to rozmowa między babcią i wnuczką. Rozmowa ta dotyczy właśnie ubioru, ubioru tego paradnego i ubioru e, codziennego babci, e, która przez uczniów byłaby przeczytana, a później przetłumaczona na język ogólnopolski.